Końca świata 21 grudnia nie było, zatem przygotowania do sylwestrowej nocy są jak najbardziej wskazane. Żarty na bok, bo zostało już niewiele czasu, aby przygotować się na tą szczególną noc. Jak zabłysnąć wyglądem na wielkim balu sylwestrowym, potańcówce czy na tak zwanej domówce z przyjaciółmi. Podpowiedzą specjalistki w dziedzinie makijażu, stylizacji paznokci, fryzjerka oraz stylistka mody. Drogie panie, do dzieła!
No Sylwester to magiczna noc dla nas wszystkich. Jedni będą w domu, jedni będą w górach, inni będą na pięknym balu, ale zawsze do naszej kreacji musimy mieć piękne paznokcie. Na paznokcie wszyscy zwracają uwagę, starzy, młodzi, więc paznokcie muszą być. W tym roku obowiązuje piękny trend, błyszczące, krótkie. Mamy do wyboru żelowe, akrylowe, hybrydowe. No teraz na topie są hybrydowe. Ja bardzo gorąco polecam, ponieważ to są bardzo naturalne paznokcie, wykonuje się je tak jak lakier, maluje się jak lakierem po prostu i są trwalsze, 2 tygodnie, gwarancja, że nic się nie dzieje, pięknie się błyszczą.
Ale są trwalsze.
Na Sylwestra kolory czarny, czerwony, piękna, głęboka czerwień. Dla mniej odważnych osób może jakaś taka oliwka. Na to drobny brokat, różnokolorowy, purpurowy, różowy, złoty, srebrny. One przepięknie, te brokaty zmieniają kolory. Czarne kolory, jeżeli pomalujemy purpurowym brokatem czy złotym, to będzie zupełnie inny paznokieć, zupełnie inny kolor. Wygląda to przepięknie, tak bardzo trójwymiarowo.
A czy trzeba wybierać lakiery, hybrydy pod kreację, pod kolor kreacji, czy może to być zupełnie inny kolor?
To myślę, że tutaj trzeba się kierować troszkę własnym gustem. Jedni lubią bardzo, powiedzmy, każdy paznokieć inny, inni wolą jednokolorowy. Generalnie tendencja jest taka, żeby robić do błyszczącej kreacji błyszczące paznokcie.
Chciałam tu powiedzieć jeszcze o takim ostatnim hicie. To jest taki manikir kawiorowy. Kawiorowy to jest takim bulionem, który nakładamy na wierzch paznokcia. Może być różnokolorowy, jednokolorowy, złoty, srebrny, jak wyobraźnia podyktuje, czy jak stylistka podyktuje. A dobrze jest słuchać stylistki, bo ma trochę doświadczenia i wie, jakie paznokcie, jakie kolory będą dobrze wyglądały, jaki kształt. Na pewno polecam krótkie paznokcie. Są pewne sytuacje, powiedzmy idziemy na bal jakiś przebierany, wtedy możemy zaszaleć z przedłużonymi wtedy szpice. Szpice bardzo ładnie wyglądają, dobrze się prezentują i jest duże pole manewru do dekoracji. Generalnie ma się błyszczeć, chociaż chciałabym powiedzieć, żeby nie robić nic na siłę. Jeżeli źle się Pani czuje w błyszczących paznokciach, bardzo widocznych, zróbmy zwykły French i pociągnąć leciutko delikatnym brokacikiem srebrnym, który będzie się tylko mienił. Będzie to wyglądało elegancko, ładnie, będzie stonowane. Ważne, żebyśmy się dobrze bawili, prawda?
Jak w tym roku ma wyglądać sylwestrowy makijaż?
Tej nocy należy błyszczeć. Najmodniejszy makijaż sylwestrowy w tym roku powinien być bardzo wyraźny, nieco dramatyczny, a przede wszystkim perfekcyjnie wykonany. Można stosować cienie błyszczące. Ja tu ze swojej strony polecam cienie brokatowe, ponieważ perłowych należy unikać. Można również stosować cienie matowe, a na to nakładać sparkle, meteoryt, różnego rodzaju rozświetlacze. Także spokojnie możemy sięgać po te kosmetyki rozświetlające.
Czyli raczej wszystko się błyszczy tej nocy.
Tak, oprócz ust może, ponieważ usta powinny zostawać w cieniu. Makijażyści tutaj specjalną uwagę poświęcili głębi spojrzenia. Takie rzęsy zmysłowe, uwodzicielskie podkreślą oko każdej kobiety. Taka mała uwaga, przede wszystkim makijaż powinien być dobrany do typu urody. Powinniśmy się dobrze czuć w tym makijażu i podkreślić atuty swojej urody. To tu już makijażystka ma takie zadanie, no bądź trzeba mieć wyczucie własnego gustu.
Czyli dalej pozostaje także na Sylwestra to, że jeżeli oko jest podkreślone, usta trochę w cieniu lub na odwrót, czy raczej nie?
W cieniu, dokładnie.
Czy oko robimy na Sylwestra?
Tak, tak. Oko robimy przede wszystkim mocne, z rzęsami, cienie żywe, mogą być to takie głębokie kolory, ciemna butelkowa zieleń, bądź też fiolet, śliwka, no i oczywiście granat. Granat jest
Kolor pod kreację, czy nie?
niekoniecznie, ale nie może się też gryźć z kreacją.
Czyli przykłady może jakieś.
No na przykład do czarnej sukienki jak najbardziej ciemnośliwkowy makijaż rozświetlony beżowym cieniem. Na to nałożone sparkle, meteoryt, błyszczenie. Zapomniałam też powiedzieć o linerach, są dalej na czasie.
Złota sukienka to przy oku też ma coś się błyszczyć na złoto, czy niekoniecznie?
No lepiej, żeby się błyszczało na złoto, nie na srebro, ale może być to przydymione oko, czarny cień, grafitowy cień, jak najbardziej.
Usta matowe czy błyszczyki?
Usta błyszczące, ale pozbawione brokatu.
Jakie fryzury proponuje Pani na tegorocznego Sylwestra?
Sądzę, że przede wszystkim musimy kierować się tym, gdzie będziemy spędzać Sylwestra. Jeżeli to będzie jakiś bal. Oczywiście bardziej bym proponowała dokładnie fryzurę taką, jak zrobiłam.
Czyli taka elegancja.
Ewentualnie dokładnie. Bardziej możemy też dodać jakiś dodatek, tak jak dajmy na to opaska czy coś tego rodzaju. Jeżeli tak, jak najbardziej.
Czyli dodatki wskazane.
Ale wtedy bym już nie proponowała za dużo brokatu na włosy.
Stosuje się w tym roku brokaty na błyszczanie włosów?
Nabłyszczanie jak najbardziej. Brokat zaś bardziej bym polecała na spinki, coś pod tym kątem. Jeżeli zaś będziemy Sylwestra spędzać w domu czy na jakichś prywatkach, bardziej fryzury takie troszeczkę jak na Hollywood, coś pod to.
Jak wygląda taka fryzura?
Fale przede wszystkim, luźne upięcia, takie.
Czyli na oficjalny bal fryzura, na jakieś domówki i tego typu imprezy luźno puszczone włosy.
Dokładnie tak.
Jeżeli chodzi o ozdoby, bardzo modne są również opaski ozdobne, które możemy wkomponować we włosy, aby nadały efektowności, ale też nie za dużo. Jeżeli opaska, już raczej nic innego. Mamy również szpileczki, które mogą się błyszczeć właśnie we włosach. Jeżeli sukienka jest bardzo taka bogata, jednak nie możemy też przesadzić z włosami, żeby jednak nie było tego wszystkiego za dużo.
Proszę powiedzieć, jakie tendencje w tym roku na Sylwestra, co ubrać, aby zabłysnąć?
Pomimo, że straszą nas kryzysem i końcem <laughs> oczywiście świata, kreatorzy mody poszli na przepych, bogactwo i błysk. W tym momencie, w tym czasie mamy faktycznie, tak jak w tamtym poprzednim sezonie, musimy zabłysnąć. Tutaj pomimo tym bardziej właśnie wzmocniony jest ten akcent błyszczenia i przepychu, ze względu może nawet na tą sytuację kryzysową, która w danym naszym kraju, w świecie panuje.
Chyba w tym roku jeszcze bardziej wzmocniony jest ten błysk. Nie dajemy się temu.
Nie dajemy się, próbujemy się bronić. W każdym bądź razie projektanci proponują w pierwszym momencie, może na początku chciałabym zaprezentować przezroczystości. To są tego rodzaju bluzeczki z koronki, przezroczyste, które mogą być w takiej formie z efektowną bufeczką przy rękawie, ewentualnie może być zwykła bluzeczka przezroczysta koszulowa. Do tego to zakładamy na bieliznę jakąś efektowną. Jeżeli ktoś jest bardziej nieśmiały, nieodważny, możemy to ubrać na jakiś topik, ale musi błyszczeć. Musi to być musi być błyszczący topik, żeby był efekt błysku.
Czyli pod to błyszczący topik.
Na taką przygotowaną bluzeczkę zakładamy żakiecik kroju smokingu. To jest bardzo mocny akcent właśnie tego sezonu, tak projektanci nam proponują, z elementem błysku znowu przy guziczku. Do tego spodnie cygaretki czy 7/8. Ewentualnie jak jest jakaś kobieta bardziej odważna, może sobie założyć spodnie skórzane. To już taka ekstrawagancja dla kobiet bardziej odważnych.
I figura też musi być przy tym odpowiednia.
No, figura musi też być odpowiednia, no niekoniecznie, bo tutaj mamy żakiet, który <laughs> też może pewne mankamenty nam ukryć. I do tego oczywiście błyszczące, wysokie szpile. I też musi być błysk w butach. To są cekiny, to są kamienie wszelkiego rodzaju. Dla młodej dziewczyny, która szykuje się na jakieś wyjście, na taką zwaną domówkę albo wyjście na dyskotekę, proponuję tą samą bluzeczkę, ewentualnie z biustonoszem jakimś takim efektownym, ewentualnie, tak jak mówiłam poprzednio, jeżeli jest nieśmiała dziewczyna, z topikiem. I do tego jest piękna rzecz, spódnica. Spódnica z elementami właśnie barokowymi. Te elementy błysku, złota przewijają się naprawdę w tendencjach, w kreacjach. To jest szeroka spódnica na halce. Do tego pięknie właśnie się komponuje z tą bluzeczką. Do tego do wykończenia proponuję, do uzupełnienia tego stroju, torebeczkę złotą z kamieniami, wypijaną kamieniami w takiej formie pudełeczka. To jest szyk mody faktycznie w tym sezonie.
Czyli małe torebki.
Ewentualnie małe torebki właśnie w formie takich mydełniczek, można powiedzieć, takich sztywnych torebeczek. I do tego buciki. Buciki złote, ewentualnie na takiej niewysokiej szpileczce, albo przepiękne są baleriny, wybijane właśnie kamieniami.
Czyli panie, które nie lubią obcasów, też mogą ubrać balerinki.
Mogą sobie właśnie ubrać baleriny i przecudne są. To są takie typowe, takie klejnociki, można powiedzieć, perełki wśród obuwia. To jest szyfon. To jest szyfon właśnie z tym prześwitem całym. Dół jest przeszywany w formie takich drapanych, drwanych piórek, imitujące właśnie lekkość pióro, taki powiew, żeby ona tworzyła lekkość i takie falowanie. Nie używamy właśnie tutaj piór. Imitacją tych piór właśnie to są te szyfonowe te falowaneczki. Jest też duży kamień. Duży kamień tutaj akurat na małej czarnej. Tu jest właśnie ten błysk. Tu jest akurat tonacja taka sama korali tych kamieni jak tło sukienki i
Czyli w tym roku też takie większe ramiona i ramiona też z poduszkami.
wybijane tak i podkreślone ramiona właśnie tymi albo cekinami, albo tymi właśnie wielkimi kamieniami. Przykład tych kamieni znajduje się nawet na tym modelu, gdzie tutaj cały kołnierzyk i ewentualnie mankieciki w sukieneczce wybijane są kamieniami. I tutaj już nie mamy tej jednostajności w tym tle, że kamień ma być taki sam w kolorze jak tło sukieneczki. Tutaj mamy akcent kolorowy, duże kamienie, duży błysk, odbicie ładne światła i tutaj się naprawdę świetnie prezentuje.
I kolory też jak najbardziej wskazane, prawda?
Kolory jak najbardziej wskazane, tak. To Praktycznie wszystkie odcienie są dopuszczalne. Tak jak mówię, że w jednym tule może być kamień, może być różne kolorystyka różna tych kamieni. I krój. Właśnie chciałam podkreślić, że w tym sezonie wchodzi baskinka. Ona się powtarza, bo to wchodziło w latach 90., powtarza się z powrotem, wraca do łask i naprawdę jest przepiękna. Baskinka jest przepiękna, tym bardziej, że ona podkreśla pięknie, optycznie wydłuża i wysmukla talię, zakrywa nam pewne mankamenty, jeżeli posiadamy w biodrach. Tutaj jest krój dla każdego. I tu też właśnie ta baskinka, która pięknie wysmukla talię i maskuje nam bioderka. To jest piękny właśnie przykład i one faktycznie, panie się boją tych baskinek ze względu na to, że one mogą dodawać nam troszeczkę objętości w tych biodrach, a to jest nieprawda, bo one naprawdę świetnie, na każdą figurę, polecam tą sukieneczkę, ona naprawdę się świetnie komponuje.
Myślą, że pogrubiają. I koronka w tym roku, prawda? Tak dalej pozostała.
Koronka, tak, dalej pozostała, tym bardziej jeszcze jest nowy akcent w tej koronce, bo to jest tak, wszystko cekinowe i dół gipiura.
I jeszcze gipiura.
I dół, tak, połączenie cekinów z gipiurką. I to też pięknie się prezentuje. Mamy tutaj połączenie cekinów z koronką. I tu jest też ta przezroczystość, o której wcześniej wspominałam, łączona ze złotem i szarfą satynową. Ona się pięknie prezentuje, też pięknie się błyszczy. I tak jak mówię, buty muszą być też błyszczące. Chciałam jeszcze pokazać właśnie tego rodzaju sukieneczkę ze skórki. Ona jest ozdobiona, bardzo skromna, ozdobiona tylko tutaj tymi ćwiekami. W pięknym bordowym kolorze. Kolor bordo, tak jak powiedziałam, ten szmaragd, złoto, czerń, bardzo jest właśnie na topie. I tutaj to jest prosta sukieneczka, którą można sobie po prostu jej dodać troszeczkę szyku, ubierając do tego rękawiczki czarne długie, ewentualnie takie atłasowe, żeby lekki połysk był, do tego szpile czarne i ze zwykłej sukienki robi się nam naprawdę piękna, piękna rzecz. Uzupełnieniem stroju i kreacji jest oczywiście dobre obuwie, o którym już wcześniej żeśmy wspominały, i także torebeczki. Torebki mamy naprawdę przecudne, one są tak jak te kreacje nasze błyszczące, wszystkie chwyty można powiedzieć dozwolone, i cekiny, i ćwieki, i te pudełeczka, które pokazywałam wcześniej na tej pierwszej kreacji. Ewentualnie Taka złota właśnie też mydelniczka, jak ja ją to nazywam, pudełeczko. To są takie piękne, malutkie gadżeciki. Torebki imitujące krokodylą skórę, ozdobione też jakimiś tam dżetkami, żeby dodać im blasku.
Czyli motywy zwierzęce nadal.
Motywy zwierzęce, tak, motywy zwierzęce. Tutaj mamy krokodyl, tutaj mamy żmijkę jakąś, jakiegoś węża i oczywiście naturalnie cekiny. To, co my wybierzemy i to, co nam będzie odpowiadać, to musimy się sugerować swoim własnym wyczuciem i w tym, co lubimy i w czym się najlepiej będziemy czuć.
Nową formą biżuterii, którą serdecznie polecam, bo jest to naprawdę nowość, szczególnie na naszym terenie bolesławieckim, są dermale. My już robimy je powiedzmy od jakichś 3 lat. Wygląda to bardzo ładnie, można robić na każdej części ciała. No może są pewne, ale nie będę teraz mówić, które, pewne miejsca. Pięknie wygląda nad okiem, na ręku, na dekolcie. Jest to taki kryształek, jeden błyszczący się. Generalnie robimy 3, 1, nigdy liczba parzysta, żeby to nie wyglądało jak kolczyk zwykły. Kryształki są różnokolorowe, różnej wielkości. Praktycznie mamy wszystkie kolory do wyboru. Można je zmieniać. Wykręca się taką nakręteczkę i można sobie zmieniać stosownie do okazji, czyli na Sylwestra założymy duży, piękny, błyszczący kryształek. Natomiast na co dzień, teraz bardzo modne czarne, piękne nakrętki, plastikowe bądź też z kryształkami, płaskie. Konfiguracje są tysiące.
A założenie takiego dermala jest jakieś skomplikowane, długie?
<laughs> Nie, to jest w sumie bardzo krótki moment. Samo przekłucie trwa 10 sekund i założenie następne 4 sekundy. Goi się bardzo dobrze, praktycznie można iść od razu na imprezę. <laughs>